Cześć, cześć!
Cześć.
Witajcie! Witamy Was z Marysią e, z niespodzianką, jaką zrobiła dla nas Ania.
Mhm. Tak.
Ania z kanału Album trzy Kartka. Pozdrawiamy Aniu i dziękujemy bardzo za, za, za prezencik.
Tak. Mhm.
Jest to nagroda w wyzwaniu, jakie Ania zorganizowała na swoim kanale jakiś czas temu.
Mhm.
To jest drugie wyzwanie.
Tak.
Trzeba było zrobić junk journal z, z resztek, naprawdę resztek, resztek jakie się ma.
Journal. Tak.
Dziewczyny zrobiły fantastyczne, tak, fantastyczne journale i Ania postanowiła nas wszystkie y, nagrodzić.
Journale. Nagle.
Jesteś, Aniu, wielka. Bardzo, bardzo gratuluję dziewczynom. Wspaniałe, wspaniałe journale zrobiliłyście.
Mhm.
Y, I tak, Ania też super i bardzo, bardzo Aniu dziękuję za, za nagrodę.
Przepiękne.
I już odpakowałyśmy kopertę, która tu jest taka naprawdę, już przejrzałyśmy.
<laughs> Tak. Tak.
Jest, jest to takie pudełeczko, taki przydasiownik. Ja Wam trochę tak pokażę z góry. Tu jest pudełeczko, a, a z drugiej strony to jest ta, takie, takie kiszoneczki są. Ja już to otwierałam, <laughs> patrzyłyśmy, co tam jest.
Mhm.
Nam się troszkę telefon spierdzielił, no i niestety, przepraszam za słowo, musiałyśmy, jeszcze raz nagrywamy.
Tak. <laughs>
Zobaczcie, to pudełko jest pięknie ozdobione, to są cudow, cudow, cudownie to wygląda.
Bardzo. Y, tu są takie kwiatki. One są, one są chyba na piance, bo są podwyższone.
Odstemplowane są i motyle. O tak, masz rację.
Tak. Tu są listki i tu są stemple.
Mhm. To są stemple, bardzo ładne stemple.
Kwiateczki.
I jeszcze to jest chyba potuszowane i y, ekstrakt.
Przepiękne.
Te kwiaty i motyl jest na takim śliskim papierze, oczywiście na pewno z, z, z recyklingu.
Tak. Tak. I tu jest jeszcze y, ćwiek.
E, I co? To wszystko się... Ćwiek. To się wszystko zamyka na, na gumeczkę, taką bardzo fajną różową gumeczkę.
To jest na gumeczkę.
Tu jest taki ćwiek, a z tyłu jest oj, o taki.
Jest taki z guziczkiem.
I Ania, gdzie jest twój podpis? Pieczątka, czy co tam masz?
<laughs> I otwieramy.
Zapomniała jak zwykle. I otwieramy.
Tutaj jest dziękuję.
Tutaj jest karteczka. Tak, thank you.
Thank you.
I Ania zrobiła taką przepiękną karteczkę, która pasuje.
I to jest tak kartkę, która ona jest, która ona pasuje do właśnie tego journala, tak?
No nie, do tego przydatciownika, tak?
A, tak. <laughs> Się, się pomyliłam.
Do tego przydatciownika. Journal to taki, o, journal to jest o na przykład to ten notes, co tu mam, widzisz?
Tak.
No, ym, także karteczka jest cudowna.
Mhm.
Ona pięknie odstemplowałaś, napracowałaś się, bo to powycinać, odstemplować, no to rewelacja.
Tak samo. Ale ona jest... Mhm.
Śliczna, w takich kolorach nie mam, także będzie, będzie radować oczy nasze.
Mhm.
Ustawimy sobie za chwilę ją, żeby, żeby, żebyśmy miały ją.
Mhm.
Bardzo Aniu dziękujemy i pozdrawiamy Cię serdecznie.
I najpierw otwieramy tutaj.
Tutaj mamy z jednej strony tego przydasiownika pudełeczko. Ono się tutaj, zobaczcie, wycięte jest wykrojnikiem. I, i tu są różne.
Tutaj są kwiatki. Tutaj jest taki piękny kwiatek.
Już ty nie ruszaj mi tego, bo znowu przekręcisz. Tu mamy kwiatuszki.
Taki.
To są takie,
Są takie te.
tutaj mamy takie środki do kwiatów. Fantastyczne są. Zobaczcie, to są takie jak ryżyki, jak coś w różnych fajnych kolorach. Jeszcze tutaj białe.
I tu są takie, które pani Ania robiła szklane na swoim kanale.
Tak. Tak, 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 córeńko, to są cudowne, one naprawdę, one są fantastyczne, one, one to, to jak się dotyka, to tak jakby faktycznie to było takie sztywne ze szkła, tylko takiego cieniutkiego.
Bardzo są ładne. Tak, szklane. Mhm.
Rewelacja.
Tutaj są takie jeszcze kwiatuszki.
Bardzo ładne też Ania to robiła, z jakiegoś takiego grubszego papieru, nie jakaś taka jak folia, to jest folia taka. Ale czad, Ania, ty to masz zdrowie. Naprawdę, ja cię podziwiam i za, zaglądajcie do, do Ani.
Diun, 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 bombeczki to mogą być takie, bo ja mam domek Barbie Malibu, dostałam od Mikołaja i tutaj mam te y, właśnie bombeczki takie, co wyglądają jak bombeczki i można je dać na choinkę.
Mhm. Jeszcze takie ryżyki. Mhm.
I one się tak ruszają, w środku mają takie małe y, kuleczki.
To są takie shakery małe. Super są. Takie mikrokulki rewelacyjne. Tu mamy takie różne taśmy.
Taśmy washi, tu są z kwiatkami, o. Tu są takie piórka.
A tutaj mamy, tak, a tutaj jeszcze taka srebrna i w takie y, paseczki.
Jest jeszcze takie serduszko, taki pędzel z farbą.
Mhm. I jeszcze tu jest, teraz ostatnio też bawię się w, w, w robienie art journala, więc taki pędzelek i farbka się jak najbardziej przyda, ale już Marysia moja zamówiła sobie go, także pewnie <laughs> też weźmie. Taki pędzelek fajny, malutki, bo nie mam tylko jeden, a tu jeszcze takie kwiatuszki plastikowe, takie bardzo fajne też w kompozycji do jakiegoś strojka. Super, Ania, dziękuję pięknie.
Mhm.
A tu druga część, to jest takie, są kieszoneczki, takie, takie różne, nie?
Tak.
I, i to tutaj mamy różne, różne fajne rzeczy. Mamy takie kryształkowe y, krzyżyki, jakiś prac takich na chrzest czy coś.
Krzyże.
No, co ty robisz? E, tutaj y, mamy y, cekiny na Wielkanoc, do shakerów, rewelacja.
Inne. Tak. Mhm. Są, jest, są dwie wstążeczki, jedna to jest taka, druga to jest taka.
A druga taka, takie trójkąciki, bardzo fajne. A tu jest jeszcze takie, takie plastikowe, fajne napisy.
I napis Baby Boys.
Baby boy boy. I bardzo fajne.
Boy.
Mamy tutaj jeszcze naklejki.
Nie mam takiego. Druga kieszonka.
Jest pączek, klocki, napis. Tutaj jest serduszko, taka gwiazda, drink.
Nie za wysoko, bo przewrócisz mi obraz znowu.
Tutaj jest napis, planeta, ptaszek i napis.
No więc tak, i to są takie fajne naklejki, też takich nie mam, bo to są takie jak lustro, lustrzane naklejeczki. Kolejna rzecz w tej kieszonce to są chwosty. Takie, poczekaj Miśka, y, chwosty, zobaczcie, bardzo fajne kolory. Do journala nawet rewelacyjne.
I kolejna rzecz to naklejki, takie piękne, bardzo mi się podobają.
Tak, zimowe. No ale Miśka, no.
Jeszcze jedna rzecz tam jest.
Dobrze, za chwilę. Tutaj jeszcze takie materiały na kwiatki, czy do kwiatków, czy do journala. To rewelacyjne. Bardzo fajny kolorek, bardzo fajny, szczególnie ten, nie wiem czy widzicie, taki bardzo, bardzo fajny, taki morsko-niebieski, super. Ja sobie tu wrzucę i takie karty.
I tak.
Te są bardzo fajne, bo już mam na nie pomysł.
No i
Ostatnio y, bawię się, poczekaj Miśka, bawię się y, w robienie kart A T C, w Art Journal i, i takie małe też y, cal na cal, y, calineczki, takie karteczki, a te będą fajnie, fajnie mi y, się może przydadzą do, poczekaj Miśka, do, do tych kart A T C.
dobrze. No. A najbardziej mi się podoba ta, jest taka strzała fajna.
Tak, strzała, strzały i piórka to ostatnio twoje ulubione wzory. Tutaj takie. Ok.
To jest słomeczka, proszę.
Tutaj mamy jeszcze kilka słomek. Ania dorzuciła.
Jeszcze jest.
Jeszcze co tam jest?
Tutaj.
Co tam jeszcze jest? Jeszcze coś tam jest? A tak.
To są na zeszyt.
To są na zeszyt albo na prze-, na przetwory, na słoiki, ale mogą być na zeszyt, mogą być jako dodatek do, do przepiśnika. Bardzo fajny, duży zestaw tych naklejeczek, także myślę, że się z Miśką, e, przydadzą nam i, i podzielimy się.
Przydają. Przydadzą. Tak.
E, chyba że prędzej ona gdzieś mi tam zajwani, za przeproszeniem.
Ja wezmę dwadzieścia, mama weźmie jedną.
No jasne, a jak mi zostanie.
<laughs>
Także tak się prezentuje, e, moja nagroda. Bardzo, bardzo, e, jeszcze raz, em, dziękuję Aniu za zorganizowanie zabawy, bo nie wiem, czy, czy, czy ja wspominałam, bo drugi raz nagrywam.
Tak. Ładne.
Poczekaj, kochanie, bo mi, bo mi weszłaś w słowo i ja nie wiem. Em, dziękujemy serdecznie, Aniu, za zabawę. Robiłyśmy Junk Journal. Ja już mam, em, torebkę taką papierową, e, pełną, e, kolejnych, e, materiałów na kolejny journal. E, także, także może niebawem też się pojawi na kanale. E, dziękujemy pięknie, mm, za zabawę. E, Ania, e, Bardzo dziękuję. Pozdrawiamy Cię serdecznie. Pozdrawiam wszystkie dziewczyny, które brały udział i wszystkich, którzy nas oglądają.
Mhm.
Serdecznie i dużo, dużo zdrowia dla Was, dużo, dużo radości. Cieszmy się wiosną, cieszmy się tym, że, że, że zdrowie nam dopisuje, aby to wszystko, co, co się na świecie dzieje, niech szybko ustanie i żebyśmy wrócili do normalności i, i do szkoły i w ogóle, no.
I do szkoły i w ogóle.
Byle zdrowie było. Dużo, dużo zdrowia i uśmiechu dla Was. Dzięki, że jesteście i pozdrawiam wszystkich. Pa, pa!
Pa, pa!